Cześć, jestem Kaja Kucharska, a Ty pewnie zastanawiasz się, kim jestem. Jestem taką samą osobą jak Ty, doświadczającą życia. Bo życie się nam nie przytrafia. Życie mamy po to, aby realizować plany naszej duszy, aby być sobą, aby pozwolić sobie na szczęście i twórcze życie. Czasem słyszę od moich znajomych albo od nowych klientów: Kaja, ale tak naprawdę to co ty robisz na tych warsztatach i spotkaniach ze swoimi klientami? Ja wtedy odpowiadam: na warsztatach uczę twórczości, jak żyć bardziej kreatywnie, jak wyzwolić w sobie kreatywność i pozbyć się twórczych blokad. Bo ja wiem, jak to zrobić. Ja wiem, jak pozbyć się blokad. Znaleźć nową ścieżkę duchową, znaleźć nową ścieżkę drogi, albo skomunikować się z tą, która leży i czeka, która nie jest zrealizowana, a jest w Twoim sercu. Pomagam w przepływie, pomagam w elektryczności, pomagam w kontakcie z Bogiem, pomagam w kontakcie z Wyższym Ja, z Twoją duszą, z Twoim wielkim Stwórcą, wielkim Twórcą. Ćwiczenia i warsztaty, które organizuję, zmieniają Twoją świadomość, otwierają Ci oczy, pozwalają Ci żyć, ściągają blokady. Bo kiedy, kiedy jak nie teraz? Żyj, ciesz się życiem. Masz tylko jedno. Masz tylko teraz. A jaka to radość będzie mieć te wspomnienia, że zrealizowałam ten plan. Stworzyłam siebie i jestem, kim marzyłam zawsze być. Albo jestem wartościowa, bo czuję, że robię to, co chcę. Nigdy nie jest za późno, aby żyć twórczo i szczęśliwie. Warsztaty i ćwiczenia, które organizuję, otwierają świadomość, pomagają Ci żyć twórczo i szczęśliwie. Pomagają Ci otworzyć oczy. Cieszę się, że tu jesteś i do zobaczenia.